Co? Elu, wróciłam przez krótką przerwę. Chciałam wam, wam, z wam się przywitać. Elu, ja się nazywam Ludy. Jakbyście chcieli wiedzieć mnie teraz. Jakbyście chcieli wiedzieć. Co? Jakbyście chcieli wiedzieć, pokażę wam, wam filmik. Noob versus Pro. We własnym stylu wykonane pokazanie wszystkiego na wasze oczy. Jak noob staje proszę wam robi sobie noobie. Przygotujcie się. Okej. To pokażę wam domek noobka. Nubek właśnie idzie do własnego domu. To jest mój. To salon. Mój salon. To ja, noob. Ja mam takie fajne rzeczy. Hm. Hm. Ten pros myśli, że jest ode mnie lepszy, kiedy ja jestem od niego lepszy. Właśnie. Widzicie? Nawet nie mogę się myć, bo nie mam wody. On udaje, myśli, że on ma wodę. Właśnie, to jest nie fair. I zobaczcie, jak ja mam ładnie wystrojone, jak ja lubię różowy. Wiecie?
Za pięć minut się przebierasz do kościółka.
Co? No. To, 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 to. To był dom Nuba. To był dom Nuba. Nuba, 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 Nuba. Nuba, Nuba. Nuba, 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 dom Nubeczka. To ja, to ja, Plos. Hej, o, wróciłem. Patrzcie, co mogę zatańczyć dla was. Nie, sorry, nie to. Ja tego nie chciałem. Więc czekajcie. To jest to. Zatańczę do was z osiem, patrzcie. To ja, pro, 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 pro.
Udajemy, że tego nie było widać. Okej? Tak. Hola. Widzicie, jak chodzę? Teraz stanę się normalnie. Teraz prosto pokażę wam wasz domek. Wasz dom. Je, sorry, nie wasz, tylko jego dom. Na klatkę chcecie wejść, musicie powiedzieć. Jesteście fanami, subskrybujecie kanał. Okej. Puszczam was. Jak nie, to nie. Tutaj jest salon, tu mam tak sobie ostroiłem, że tak sobie wywaliłem to. A tutaj niektórzy mają tulusa. Mogą mieć. Tu jest kawałek salonu. O, kuchnia brzozowa, brzozowa cała. Jak przy kominku można się ogrzać. Aha. I inne tam badziewia. I inne tam badziewia. <laughs> Kapujecie? Jak chcecie przyjść do szkoły, jak macie zamkniętą, przyjdźcie do mnie. Ja mam tu szkołę. O, jakiś fajny ziutek przyszedł, ale nie chcę go. Okej, idę. Teraz wam pokażę cztery najlepsze pokoje chyba. Mamy tu schody, piętrowy dom. Za chwilę wam pokażę od zewnątrz, ale... Łazienka. Taka ona jest. Taki korytarz. Korytarz, mój pokój mojej jej koleżanki Kitty Belli pięć sześć pięć i Jabłka osiem sześć T V. O, i tu najlepsze. Imprezowy pokój. To jest jedna z najlepszych rzeczy, którą ja mam tu w tej chałupie. I mam tyle hajsu, Nubek miał bardzo mało. No właśnie, mam tą poduchę, więc uważajcie na nią. Przepraszam, że F F M, F M, ale teraz tańczę sobie takie, to jest cztery. Nie polecam, nie wiem nawet, czy to jest fajny taniec, lecz idziemy dalej tańcząc. Nubek miał bardzo słaby domek, widzieliście. I to jest mój do odpoczywania. Chcecie odpocząć, chętnie jest przypiąć. Mam też tu rzeczy. Wyjdę za chwilkę na dwórek. Już za chwilkę. O, patrzcie. Jestem właśnie przed domem moim. Moim domem.
Widzicie, to jest mój dom.
Tak naprawdę nie muszę niczego mówić, wystarczy słuchać. Wszystko jest genialne w tym utworze. Whitney Houston, I will...
Widzicie?
Dobrze.
Widzicie, taki jest mój dom.
Naprawdę go tak nazwałem?
Tyle. To ja, Nubek, wróciłem do was. Tra-ta-ta. Z lepszym domem niż ten pros. Widzicie? Tyle hajsu. Mam. To jest mój domek. Teraz ja, Nubek, mówię o nim, tym sobie się. Czemu on tak naprawdę jest? Zapomniałem. Ja sobie włączyłem to, więc popatrzcie tak.
dwudziesty szósty Bydgoski Festiwal.
Patrzcie, to jest to. To jest ten, mój ten. Tutaj ona chce wejść mi do domu, ale ona nawet nie może wyjść stamtąd. O, zobaczcie, co oni podobnie. A tutaj patrzcie, co o ja mam. Właśnie zapomniałem, że chciałem sobie zamknąłem dom, więc przepraszam bardzo za ten. No, że wiecie co. Że to mi się tak stało. Zobaczcie, mam tyle. A tamten, ten prosto niby ile miał? Mało. O, to ja. Mm, prosto do was wróciłem. Lecz teraz jestem biedny. No więc, więc myślę, że, że muszę wejść do własnego domku. Mm. Teraz jestem biedny, ale sobie ten poukładałem. To elko. Pa.